Zadania na spokojnie. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, matura podstawowa, zadanie numer dwa. Oj, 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 coś mi się zdaje, że to będzie najszybciej przez nas rozwiązane zadanie w takiej formie ekspresowej. No popatrzmy. Jeden, jedyny wzór. Pierwiastek dowolnego stopnia z A razy pierwiastek dowolnego, ale tego samego stopnia z B, to można to pod jeden dach pierwiastka wrzucić. No to na co tu czekać? Działamy. Czyli nasz pierwiastek trzeciego stopnia z minus dwudziestu siedmiu szesnastych razy pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch to będzie jeden duży pierwiastek, a pod nim, no dokładnie, minus dwadzieścia siedem szesnastych razy dwa. Będziemy to mnożyć? Nie, spryciarze upraszczają. Wyjdzie nam pierwiastek trzeciego stopnia z minus dwudziestu siedmiu ósmych. I J G Z, tak? Czyli jak genialnie zauważamy, osiem to jest dwa do trzeciej, a dwadzieścia siedem to jest trzy do trzeciej. Zatem wynik będzie po prostu minus trzy drugie. I koniec zadania. Dziękuję za uwagę.